Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka, a spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł na niego: Effata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili, lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I przepełnieni zdumieniem mówili: dobrze wszystko uczynił, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy. Siostry i bracia, ale przede wszystkim, drodzy chłopcy, z tego klubu, który w waszej miejscowości istnieje i pielęgnujecie. Chciałbym nawiązać tu i teraz, tak trochę inaczej, bo niekoniecznie do Ewangelii, tylko do historii z życia świętego Jana Bosko. Wiemy dobrze, że Salos to jest organizacja sportowa, która korzenie swoje ma właśnie w rodzinie salezjańskiej. A jak rodzina salezjańska, to przede wszystkim święty Jan Bosko, bo to on założył rodzinę salezjańską, czyli logicznie, gdyby jego nie było, to może i dzisiaj nie byłoby tej salezjańskiej organizacji sportowej. Drodzy chłopcy, taka historia z jego życia. Kiedy był dopiero drugi rok kapłanem, czyli młodym księdzem w Turynie, bo to włoski ksiądz, czyli we Włoszech wyświęcony, z Włoch pochodzący, kiedy przychodził do zakrystii w kościele, w którym był skierowany po święceniach, usłyszał i zobaczył taką oto historię, że kościelny w zakrystii, tam w tamtym kościele, wyganiał z zakrystii, najpierw krzyczał, ale te krzyki prowadziły do tego, że wyganiał małego chłopca.
Chodziło mniej więcej o to, tak w historii ksiądz Bosko opisuje, że słyszał, ten kościelny mówi do chłopca tak. Potrafisz czytać? Nie. Potrafisz się modlić? Znasz modlitwy jakieś? Nie. A umiesz służyć jako ministrant? Nie. No to wynocha, co tu robisz? Ksiądz Bosko, który w tym momencie wchodził do zakrystii i to usłyszał, powiedział tak najdelikatniej, co się dzieje? I wtedy, kiedy ten kościelny próbował tłumaczyć o tej sytuacji, ona jest prawdziwa z historii księdza Bosko, to ksiądz Bosko mówi, proszę go zostawić. Ja się tym chłopcem zaopiekuję. I zaczął ksiądz Bosko do niego dalej mówi, tak, no czytać ten chłopiec mówi, ja nie umiem, bo nie chodziłem do żadnej szkoły. Żadnej modlitwy nie znam, a jeszcze wtedy wszystko było po łacinie, wszędzie na całym świecie. I ten chłopiec mówi, ja też nie umiem, bo rodzice mnie nie nauczyli, bo właściwie nie mam ich, wygonili mnie. I właściwie ministrantem też nie mogę być, bo nie umiem służyć. A ksiądz Bosko go wziął tak na bok w tej zakrystii i mówi tak, słuchaj, a umiesz gwizdać na palcach? Ten chłopak tak się ucieszył, takiego banana, czyli uśmiech złapał i zagwizdał od razu księdzu Bosko, zanim odpowiedział, że tak, to zagwizdał. I ksiądz Bosko mówi, to wystarczy. Od czegoś trzeba zacząć. Drodzy chłopcy, ja nie znam was. Chociaż jestem salezjaninem, przyjechałem tu dzisiaj ze szkoły z Torunia, naszej szkoły, a jestem tam właściwie dopiero od tygodnia, czyli właściwie wszystko jest dla mnie nowe, też poznaję. Ale nawiązując do tej historii księdza Bosko, co chciałbym wam powiedzieć? Wam, ale również waszemu rodzeństwu, czy waszym koleżankom, czy rodzicom, czy trenerom, opiekunom, chociaż oni doskonale to wiedzą, a wam bardziej chciałem jak gdyby to wyeksponować. Wcale to pytanie księdza Bosko do tego chłopca, który nazywał się Bartłomiej Garelli, nie było wcale takim pytaniem niemądrym, śmiesznym. Nie. Od czegoś trzeba rozpocząć. Gdybyśmy my, jak tu jesteśmy, wzięli jakieś książki, jakieś pisma, które opisują najbardziej znanych sportow- sportowców na świecie, których zna dzisiaj cały świat. Niektórzy zachwycają się, podziwiają. Nie wymieniam żadnych nazwisk, bo ich jest ogrom, nie tylko piłkarzy.
To na pewno byśmy się dowiedzieli, że nawet te najbardziej znane osobistości zaczynały od czegoś drobnego i małego. Mało tego, jak rozpoczęły od czegoś drobnego, to się okazuje, że to nie tak. Udało się i jest. Nie. Codziennie, co drugi dzień, co trzeci dzień, na czwarty dzień i piąty trzeba ćwiczyć, trzeba poprawiać się, trzeba się udoskonalać. I jak przed, kil- przed kilkoma dniami spotkałem się z księdzem Edwardem Pleniem, który jest kapelanem Polskiego Związku Olimpijskiego, to i również prezesem Salosu Ogólnopolskim, to również gdy z nim rozmawiałem, to potwierdzaliśmy wspólnie co? Że Salos nie tylko w Polsce, ale na całym świecie to jest po prostu rodzina. A rodzina to co? Wspiera się nawzajem, pomaga się sobie wzajemnie, ale przede wszystkim starsi starają się uczyć młodszych, by jak najlepiej, jak najpiękniej rozwijali talenty i dary, które mają. Czasami ten dorosły musi zdrowo wejść za skórę tym młodszym, bo ktoś może powiedzieć, no ja już coś potrafię w piłkę nożną, więcej starczy, teraz to będę tylko robił tak czy inaczej. A to trzeba dyscypliny, to trzeba cierpliwości, to trzeba posłuszeństwa względem trenera, względem rodziców. Mało tego, piłka nożna czy inne dyscypliny sportowe, super. Ale to nie wszystko. Trzeba jak najlepiej się uczyć. Trzeba dobrze spełniać swoje obowiązki, czyli najdelikatniej mówiąc, trzeba próbować, poznając Ewangelię, według niej postępować. Nie obrażać ludzi, być dobrym najpierw dla siebie, a później dla innych. Drodzy chłopcy, wszyscy bracia i siostry, którzy tu jesteśmy, nie ma innego przesłania, bo rodzina to właśnie ma taki cel: wspólne udoskonalanie się, wspólna troska o siebie wzajemnie, a my dokładamy w Salosie wspólne budowanie i dążenie do doskonałości, a według teologii to mówimy do świętości.
Chłopcy i drodzy rodzice, trenerzy, opiekunowie, wszyscy, którym jest miła ta rodzina zwana Salosem, życzę wam, żeby ten kolejny rok, który się rozpoczyna, słuchać mnie proszę nie tylko do przecinka, żeby był dla was bardzo ciężki. Ale na koniec roku, żebyście wszyscy byli radośni z dobrych i kolejnych owoców w waszym życiu. Tego wam życzę, dodaję do tego swoją modlitwę, życzliwe słowo, a na pewno zapraszam do tej obecności Pana Boga. Powstańmy.